Dzieci, otwórzcie matematykę. My nie mamy matematyki. No a czemu? Bo zgubiliśmy. <laughs> A czemu zgubiliście? No bo nasze koty zerwały. No to czemu zerwały? No mogliście schować w szafie albo coś. Ale my położyliśmy na podłodze. No to mogliście w szafie. No ale położyliśmy na podłodze, więc jaki problem? No taki, że położyliście na podłodze. A mieliście w szafie. No dobra, no to dzisiaj będzie biologia. No dobra, ale my nie mamy książek do biologii, bo nasz pies porwał. No to... A gdzie położyliście? Na krześle. A gdzie? No to nie było na krześle, było na szafie. Jedynie. No to jak powinno być, no to nie mamy żadnych książek. Żadnych, nawet jednej książki. Ani nawet kawałek książki. Ale ja mam jeden kawałek książki. Potrzymaj drzwi. No tak, no to ja mam kawałek, ale nie wziąłem z domu. No to mogłeś wziąć, by zobaczyłem, czy to jest biologia, matematyka i różne tam rzeczy.
No dobra, no to dzisiaj jemy pizzę. Ale my nie mamy pizzy. Tylko pan ma pizzę. No to nie wiem. No to co? Będziemy się bawić. Jej. Będziemy się bawić. Ale my nie mamy w ogóle zabawek. No to nie wiem. No to nie wiem, w ogóle nie wiem nic. Nic nie wiem. Czy wy macie nic, czy macie coś, coś tam. No to idźcie do domu. Ale my nie chcemy. My chcemy porywać książki. No ale ja nie wiem, czy... No ale no to na pewno musicie iść. Musicie naprawdę iść do domu i koniec. No dobra, panie, idziemy do domu. Ale proszę pana, przecież my tu mieszkamy. Przecież jeden na leżaku, jeden na suficie, jeden na podłodze. No więc my tu mamy dom, więc jak mamy wrócić do domu? No jeju, no ale naprawdę idziecie do domu. Nie taki, że żartowniś, tylko naprawdę. Ale my mamy tutaj dom, no jeju. No to... No dobra, idziemy do domu prawdziwego.